Wirtowi za zaproszenie i za to, że mogę uczestniczyć w dzisiejszym seminarium. Wielu z Państwa tutaj siedzących mnie zna, ja wielu z Państwa i bardzo się cieszę, że do tej pory, kiedy jestem w Chile półtora roku, udało nam się już wspólnie pracować i próbować kilku wspólnych projektów i inwestycji Polski w Chile. Co do słów pani minister, co do współambasadorowania z prezesem Wirtem, to absolutna przyjemność i zaszczyt i pan prezes o tym wie. Chciałam powiedzieć, że rzeczywiście przepływ informacji i wzajemny szacunek, a przede wszystkim zaufanie, które między K G H M-em a ambasadą jest, jest szalenie ułatwia mi pracę oraz mam nadzieję, że również służy, służy spółce i służy, i służy Polsce. Jeżeli chodzi o slajdy, to mam wrażenie, że być może niektóre informacje będą, mm, będą powtarzać się z informacjami pana ambasadora, więc tylko niektóre pominę, a niektóre może rzeczywiście omówię szerzej. Polska, Chile mamy, mamy zawarte różne umowy, te, które rzeczywiście najważniejsze pan ambasador już wymienił, a, a więc Unia Europejska, Chile, które pozwalają nam na, na stawki większości towarów zero procent i na ułatwioną wymianę towarów. To, co jest ważne moim zdaniem w naszych relacjach, jest korzystny klimat polityczny. To znaczy my rzeczywiście z Chile nie mamy żadnych problemów. To jest kraj, który my mówimy like-minded, czyli bardzo podobnie myśli w wielu dziedzinach, w dziedzinach rozwojowych, cywilizacyjnych, w dziedzinach praw człowieka. Współpracujemy w O N Z i w innych instytucjach międzynarodowych. Tutaj rzeczywiście na tym polu, na tym polu nie mamy, nie mamy żadnych problemów. To, co dla Polski ważne, przynajmniej tak jak ja to postrzegam ze swojego półtorarocznego doświadczenia, jest to, że coraz częściej się pisze o Polsce. My nie jesteśmy zbyt dobrze w Chile znani. To jest zarówno dystans geograficzny, to jest dystans mentalny, to jest zupełnie normalne. Natomiast e, moje półtora roku pokazuje, że e, śledzimy na przykład artykuły prasowe, internetowe. Nie, coraz częściej mówi się o Polsce w takim dobrym kontekście ekonomicznym, czyli że to my radzimy sobie z kryzysem, że to my mamy wzrost gospodarczy. Jest pytanie, jak to robimy. Bardzo często do ambasady mam gości chilijskich, mam pytania od przedsiębiorców, od spółek, a dlaczego nie Polska? Bo zaczyna się o niej coraz więcej mówić. To jeszcze nie jest rzeczywiście taki poziom, który chcielibyśmy osiągnąć, ale myślę, że to jest bardzo mm, dobra droga. Oczywiście obecność K G H M-u i Sierra Gorda to jest to, na co wszyscy liczymy i tutaj nie może być, to nie może być, znaczy to, to musi być sukces. To jest coś, co